Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l. Jesteśmy na dwa dni przed galą K S W czterdzieści siedem, a jest z nami jeden z bohaterów, Damian Janikowski. Witamy z powrotem.
Witam, siemano, witam.
Damian, no, pierwsze co chciałbym zapytać o to o rywala oczywiście, a na, na, dokładnie na dobór y, rywala. Jak to wyglądało? Czy miałeś rzucone dwa, trzy nazwiska i trener wybierał, czy był od razu Aleksander Ili, czy nie było innej opcji?
Yy, Było od razu. Było od razu. Tutaj federacja widocznie widać postarała się, to tak śmiesznie mówię, bo trener powiedział, że <laughs> nie lubią, nie lubią mnie zbyt bardzo, bo <laughs> od razu dają mnie też na, na, też na dobrych przeciwników, na dobrych zawodników z dobrymi rekordami i dobrze się bijących. No tutaj akurat mówię, jest to, jest to Mańkut, jest to wysoki zawodnik, który wygrywa przed czasem. No, będziemy się mierzyć.
Mhm. Sprawdzałem jego rekord i rekordy jego rywali. No nie wszyscy jakby szczytowej, szczytowi zawodnicy i najlepsi, najlepsi topowi, natomiast no rekord robi wrażenie, przypadkowo ich nie nokautował, więc o to też chciałbym zapytać, czy tobie taka walka po, po tej przegranej z Michałem Materlą to jest dobrze, że ten rywal już od razu jest wymagający, no bo możemy o nim mówić różne rzeczy, no ale dla ciebie nadal to jest zawodnik, którego można uznać za faworyta.
Yy, nie wiem, jakoś nie rozmyślałem tymi kategoriami yy, na tyle, czy, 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 czy nie wiadomo jak on jest mocny i czy, czy jest mocnym zawodnikiem po, tak jakby po, po mojej nauce z Michałem Materlą. Wszystko tak naprawdę okaże się w sobotę. Naprawdę jestem dobrze przygotowany, jestem skupiony i mam nadzieję, że to będzie po prostu kolejny krok do tego, żeby dziś odbudowywać swoją tą, tą formę i pozycję w K S W.
Mhm. Chciałem właśnie zapytać o to, bo jest jeden element, o który wprowadziłeś do swoich przygotowań, no to jest ten mentalny trening, tak to nazwijmy.
No nie tylko jeden, wprowadziłem trzy elementy.
To, to w takim razie zacznijmy od tego, od tego pierwszego, właśnie ta, ten mentalny, mentalne przygotowanie. No jest to piekielnie ważna sprawa. Jest to już coraz powszechniejsza sprawa. To nie jest tak, że bo zawodnicy kiedyś się wstydzili, że chodzą, nie wiem, do psychologa, do psychiatry, że to głupio wygląda, że mają być twardzielami, więc muszą być mocni psychicznie. To się pozmieniało i nagle do tego, do, do tego podchodzicie bardziej profesjonalnie, zdajecie sobie z tego sprawę. Czemu ten krok został podjęty właśnie teraz? I chciałbym zapytać, czy, czy w twojej karierze zapaśniczej nie musiałeś nigdy stosować takich, takich myków, patentów, jak właśnie zabiegi, nazwijmy to, z psychologiem?
No dobra, to tak od razu powiem może, jak przebiegała moja kariera zapaśnicza. Na stałe psychologa nie miałem, ale to prawda, pracowaliśmy od czasu do czasu z psychologami, różni oni byli. Naj, najlepiej wspominam doktora Graczyka, który po prostu miał takie dosyć dobre podejście do mnie, fajnie mi się z nim rozmawiało. To już nieważne, czy jakieś metody jego działały, czy nie, ale generalnie potrafił mnie na tyle motywować, że fajnie mi się walki układały, wygrywałem. Ale to też jest normalne, bo całe życie od dziecka trenowałem zapasy, także też ja byłem tym przejedzony, tak samo jak na przykład Michał teraz wychodzi do walki, czy to do lepszego, czy do słabszego zawodnika, on generalnie cały czas ma tą samą mentalność i, i wie, jak sobie z takimi rzeczami radzić.
Tutaj to nie tylko też w M M A nie była moja decyzja, była to też decyzja sztabu mojego trenerskiego i menadżerskiego, żeby właśnie podjąć współpracę tutaj z Mateuszem Kępińskim, z psychologiem nie tylko moim, tak wielu też dobrych sportowców, Macieja Studnickiego, Artura Szpilki, Izu Ugonoha i wielu, wielu innych sportowców. Generalnie spróbowałem, tak, chcę. Minął już pewien czas, my cały czas się poznajemy, ja poznaję metody pracy właśnie Mateusza, on poznaje mnie jako, jako człowieka, to nie ma na zasadzie takiej, że idzie się do gabinetu i siedzi się i się słucha, co doktor nawija, jakiś tam makaron na uszy, bo to generalnie szybko byśmy taką współpracę zakończyli. Bardziej można powiedzieć, że tutaj staramy się bardziej poznać, on przychodzi na treningi, obserwuje mnie na treningach, jak się zachowuje, jaka właśnie moje, moje, jakie moje skupienie jest na treningu. Pracujemy nad koncentracją swojego ciała, nad, nad oddechem, nad wieloma innymi rzeczami, z którymi inaczej, inaczej, inaczej podchodzi to jak taki, taki prawdziwy psycholog, tak, gdzie trzeba iść do tego gabinetu. No i tak naprawdę zobaczymy, no na pewno jakieś efekty na treningu zobaczyłem, znaczy zobaczyłem, przetestowałem na własnej skórze i wychodzą mi one, one na dobre. I co do walki, no mamy pewny jakiś tam plan, pewne skupienie, pewne nastawienie i, i oby to wszystko się zgodnie i tak dobrze realizowało.
Mówisz trzy elementy, więc o tym drugim i trzecim chciałbym też parę słów, żebyś powiedział.
Drugi element to jest trener przygotowania motorycznego. Jest to Michał Surdej, jest bardzo dobrym trenerem od, od wielu rzeczy, o, od kondycji, od fizyki, od, od całej takiej jakby formowania plasteliny, czyli, czyli mnie. To jest drugi element, a, a trzeciego elementu jeszcze tak jakby nie powiem, nie chcę, nie chcę go zdradzić, ale o, nawet by były cztery. Ale to, to mam nadzieję, że jak uda się, walka pójdzie po mojej myśli, to wtedy będę mógł powiedzieć.
Mhm. Chciałem w takim razie zapytać, bo mówiłeś, że najlepiej chciałbyś idealny plan to trzy walki w tym roku. Czy jeżeli wyjdzie z tej walki bez szwanku, to jest szansa, że włodarze zrobią ci na czterdziestej dziewiątej gali e, miejsce?
Wszystko jest możliwe. Wszystko, wszystko, wszystko jest możliwe. No wiadomo, że zawodnicy przeważnie walczą dwie walki w roku. My dziś rozmawialiśmy przy podpisywaniu kontraktu, że jeżeli będzie opcja, żeby ona była trzecia, jeżeli mówię, wszystkie walki dobrze pójdą, jest, jest taka opcja, że, że gdzieś tam w następnej albo jeszcze gdzieś tam o dwie następne gale, no żeby mnie zobaczyć ogólnie w tym roku trzy razy.
No właśnie, bo gala ta czterdziesta dziewiąta jest, zdaje się, w maju. Tak naprawdę około dwóch miesięcy miałbyś. Czy trener Jocz podejmie się takiego zadania? No bo wziąć walkę to nie jest wyczyn. Wyczyn to jest to walkę wygrać.
No tak, no ale mówię, no to wszystko zależy od tej walki, jak to pójdzie. Jeżeli dobrze pójdzie, to tak naprawdę wolnego nie robię, chwilę od chwilę odpoczynku, yy, troszeczkę w, w zmiany na pewno z całym sztabem też w jakieś przygotowania i po prostu zrobimy krótsze te przygotowania, ale równie dobrze po, pod koniec intensywne po to, żeby być gotowym na ewentualnie jakbyśmy, jakbym miał się bić w maju.
Janek Błachowicz, Piotrek Strus, Kamil Łebkowski i Kamil Gniadek. Nie idzie w tym roku za dobrze. Eee, czy ty masz, czy to nie kwalifikowałbyś tego jako złej passy, tylko po prostu w wypadku e, przy pracy czujesz jakąś taką presję związaną, że musisz jednak ten klub na te pozytywne tory wprowadzić w, tą, w tej walce, w tej, na tej gali?
No są też inni zawodnicy, którzy wygrywali albo gdzieś tam będą wygrywać swoje walki. No, nie, no czasami jest tak, no nie, nie zawsze się wygrywa, tak? Ja, według mnie Kamil Gniadek pierwszą rundę rewelacyjnie wygrywał, w drugiej rundzie dostał naprawdę potężny cios z głowy, gdzie przy tym ciosie prawdopodobnie pękła szczęka. Kamilowi już było widać, że został tak naprawdę odłączony od walki, nie wiedział, co się dzieje, stracił na zdrowiu, na wszystkim i tą walkę przegrał. Myślę, że jakby po prostu tego ciosu nie było niefartownego, bo to, to był po prostu taki po prostu przypadek. No czasami była w tych walkach, to by tą walkę doprowadził do zwycięstwa. No Janek już jest na takim poziomie światowym, że po prostu każdy błąd, każda akcja szybciej ruszona, szybciej uderzona, no po prostu może posadzić przeciwnika na deski, no, no ale to jest też, też, też normalne. No, Piotrek Strus też już walka o pas bardzo bliski, walczy z tak jakby z zawodnikami z Czeczenii, z Rosji, no oni są nieprzewidywalni, tak? To też może być w, w, w taki jakby spadek formy albo jakaś tam zwyżka, ale też widać nie poddaje się, zaraz w czerwcu kolejne gale, to zapomnieliśmy, że Daniel wygrał, to Kijańczyk w tym roku wygrywał, także mamy zawodników, którzy przegrywają i wygrywają, no ale to, to jest kwestia indywidualna, ja do tego nie podchodzę, także kilku, kilku zawodników przegrało mnie w klubie i ja jak się jakąś mam presję na sobie wywołaną, że tą walkę muszę wygrać. Ja jej nie muszę, ja ją chcę wygrać po prostu, a, a jak będzie, to się okaże w sobotę.
No dobrze, w takim razie na koniec powiedz, czy w tej walce więcej, więcej czasu spędzisz nogami na macie, czy kolanami w powietrzu?
Będzie wszystkiego po trochu na pewno. Tak jak zawsze.
Tak jak zawsze.
Będzie wesoło.
Będzie wesoło.
<laughs>
W takim razie Damian, na koniec zaproś swoich fanów i naszych widzów na twoją walkę.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie i czekajcie w sobotę na mój występ K S W czterdzieści siedem Arena Łódź.
Tak jest. Dzięki wielkie.